Witam serdecznie. Naszym gościem jest Maciej Aleksandrowicz, kandydat do Sejmu z okręgu wyborczego numer szesnaście, lista numer cztery, miejsce numer dwa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Skąd taka decyzja, aby kandydować?
Nie podoba mi się Polska, w której żyję. Nie podoba mi się, że ksiądz mówi, ile mamy mieć dzieci, na kogo głosować i jak żyć. Nie podoba mi się zabetonowana scena polityczna. Nie podoba mi się, że urzędnicy państwowi myślą tylko przede wszystkim o tym, jak utrzymać swoje stołki. Nie podoba mi się wojna w Afganistanie, na której giną nasi rodacy. I wydajemy na nią miliardy złotych, zamiast wydawać na przykład na żłobki, kulturę czy edukację. Nie podoba mi się, że kobiety nie mają równych praw zawodowych, takich jak mężczyźni. Nie podoba mi się też, że za wypalenie jointa ludzie idą do więzienia. Więzienia są pełne takich ludzi. Nie podoba mi się też, że mniejszości seksualne nie mają swoich praw. Po prostu stop obłudzie. Chciałbym rozbić ten polityczny beton.
Jest tyle partii, dlaczego akurat ruch Palikota?
Muszę powiedzieć, że wcześniej głosowałem na Platformę Obywatelską, ale czuję się rozczarowany. Janusz Palikot był tą jedyną osobą, która miała odwagę powiedzieć to, co mówiłem zresztą przed chwilą. Dość mgły smoleńskiej, mówmy o sprawach ludzi, mówmy o mniejszościach seksualnych, mówmy o kobietach i mówmy o tym, że tak naprawdę od dwudziestu lat są ci sami ludzie u władzy, którzy nic nie zmieniają i, i to była jedyna według mnie słuszna decyzja.
W niedzielę rozpoczął pan spotkania, całą trasę spotkań z wyborcami. Proszę powiedzieć nam coś więcej o tym.
Tak, zacząłem dwa dni temu w Płońsku, wczoraj byłem w Ciechanowie, dzisiaj też jestem. Odwiedzę jeszcze Mławę, Sierpc, Czerwińsk, Żyrardów, Płock. Cała trasa po okręgu. Spotykam się z ludźmi, którzy mają możliwość wpisania się do zeszytu, porozmawiać o swoich problemach. Bezpośrednio spotykam się z nimi, ściskam ręce. My nie mamy dotacji z budżetu, jak P O czy PiS, nie bierzemy stu dwudziestu milionów dotacji z naszych podatków, tylko finansujemy to z własnej kieszeni. I, i dlatego, tak jak tutaj widać wszędzie dookoła, mamy pełno billboardów, mamy pełno plakatów partii rządzących. Ja chcę spotkać się bezpośrednio z ludźmi. Nie mam, tak jak Tusk, klimatyzowanego autobusu, a jeżdżę swoim własnym samochodem i tak naprawdę ja widzę problemy ludzi, zwykłych ludzi, których tutaj widać zresztą na deptaku.
Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.